Dzisiaj Jezus w Ewangelii mówi do głuchoniemego Effata, to znaczy otwórz się. Tak sobie myślę, że dzisiaj żyjemy w świecie, w którym też potrzebujemy usłyszeć to Effata, otwórz się, bo i my jesteśmy często i głusi, i niemi, bo często nie potrafimy usłyszeć obok nas krzyku osoby, która wręcz wrzeszczy o miłość, o zainteresowanie. Jesteśmy głusi, mamy pozakładane na swoje uszy słuchawki, tkwimy w hałasie tego świata, nie słyszymy potrzeby miłości innych. I przez to, że też nie słyszymy, często nie potrafimy też kochać. Jesteśmy niemi. Nie potrafimy obdarzyć słowem miłości tego, który jest obok nas, tego, który potrzebuje akurat tego, byśmy przełamali obojętność, która, którą jest obdarzony, abyśmy przełamali nienawiść, którą jest dotknięty. Często właśnie jesteśmy głusi i niemi. Potrzebujemy usłyszeć dzisiaj, my wszyscy, myślę, od Chrystusa to Effata. Zatem otwórz się. Otwórz się, by usłyszeć, że ktoś potrzebuje obok ciebie miłości. Otwórz się, by usłyszeć, że sam potrzebujesz miłości. Otwórz się, żeby komuś powiedzieć o miłości i otwórz się, żeby też o tej miłości usłyszeć. Effata. Dobrej niedzieli.